Piękny, jeden z najpiękniejszych, a może w ogóle najpiękniejszy ptak występujący w Polsce. I do tego to jego charakterystyczne pianie. Mimo iż mieszkam w mieście, czasem zdarza mi się je usłyszeć z mieszkania w bloku. Już po drugiej stronie ulicy rozciągają się pola, na których żerują te ptaki. Ten donośny odgłos niesie się daleko i choć nie jest może szczególnie urokliwy, kojarzy się ze spokojem, ciszą i bezkresem pól, gdzieś z obrzeżami lasów, krótko mówiąc z dziką polską przyrodą. Co ciekawe, można przyczepić się do tego stwierdzenia. Czy aby na pewno polską? Czy aby na pewno dziką? W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się bliżej temu powszechnemu, jakże dobrze wszystkim znanemu, choć nie do końca polskiemu i nie do końca też dzikiemu ptakowi. Zapraszam! Bażant zwyczajny to jeden z najbardziej kosmopolitycznych ptaków świata. Jego pierwotne siedliska znajdowały się w Azji, ale za sprawą człowieka został on sprowadzony do około 50 krajów świata. Oto mapa jego występowania. Barwa fioletowa to naturalny obszar jego występowania. Barwa czerwona to obszar, gdzie został introdukowany. Oba obszary są mniej więcej podobnej wielkości, a zatem można powiedzieć, że dzięki człowiekowi ptak ten podwoił swój zasięg występowania. W Polsce bażanty zaczęto wprowadzać pod koniec wieku XVI. 3 wieki później do Stanów Zjednoczonych i Australii, ale za to do Anglii 3 wieki wcześniej niż do Polski, jeszcze w głębokim średniowieczu, na przełomie wieku XIII i XIV. Po co rozmaite kraje sprowadzały te ptaki? Odpowiedź jest prosta, jednoznaczna i na całym świecie ta sama. Bażant to doskonały ptak łowny. Ciężko o innego równie często i równie powszechnie zabijanego ptaka przez myśliwych co bażant. Co takiego ma ten ptak w sobie, że jest tak uwielbiany przez myśliwych? Po pierwsze, jest niezwykle urokliwy. Dumnie kroczy po łąkach i polach, zdobiąc okolice swoimi mieniącymi się w słońcu piórami. Cieszy oko nie tylko myśliwych, ale także innych ludzi. Po drugie, nie wyrządza znaczących szkód. Jest wszystkożerny. Zjada nasiona, korzonki, jagody, także zielone części roślin, do tego ślimaki oraz bezkręgowce. Spłoszony, swoim trzepotem skrzydeł robi sporo hałasu, często wydając także kakofonię innych dźwięków. Wzbija się w powietrze na niedużą wysokość, stanowiąc duży, głośny i łatwy cel dla myśliwego. Mięso bażanta jest chude i odpowiednio przyrządzone stanowi staropolski przysmak. Wszystko to sprawia, że myśliwi całego świata chcą mieć tego ptaka u siebie. Chcieć to nie zawsze jednak móc. Każdy gatunek ma przecież swoje preferencje środowiskowe, wymagania i tak dalej. Jak to wygląda w przypadku bażanta?
W Australii, a także na Tasmanii, wiele prób introdukcji bażantów nie odniosło sukcesu. Z pewnością nie jest to ten typ zwierzęcia co króliki, których wystarczyło w Australii wypuścić zaledwie kilka sztuk, by po niedługim czasie mieć do czynienia z milionami osobników, i to pomimo intensywnych polowań na nie. Bażanty, jak praktycznie wszystkie kurowate, wyprowadzają w ciągu roku tylko jeden lęg. Bażanty jaja składają na ziemi, a więc już na tym etapie lęgi giną często w szczękach drapieżników. Młode, które opuściły gniazdo i które podążają za rodzicem, także są celem ataków. Gdy do tego dodać presję ze strony samych myśliwych, to okazuje się, że wcale nie jest łatwo stworzyć stabilną populację tych ptaków w nowych miejscach. Tym bardziej, że w wielu krajach także klimat nie zawsze jest dla nich wymarzony. Z taką sytuacją mamy właśnie do czynienia w Polsce. Nie bez kozery w północno-wschodniej części kraju, na Mazurach czy nawet na Pomorzu bażantów jest najmniej. To najchłodniejsze rejony Polski, a do tego profil środowiskowy Mazur nie jest sprzyjający dla tych ptaków. W innych częściach naszego kraju bażanty radzą sobie znacznie lepiej. Łatwiej się rozmnażają, są lepiej odżywione, ale wciąż bez pomocy człowieka, bez dokarmiania, a przede wszystkim bez zasilania ich populacji przez osobniki celowo wypuszczane na wolność, jak twierdzą ornitolodzy, populacja prawdopodobnie stopniowo zmniejszałaby swoją liczebność, by z czasem całkowicie zaniknąć. Sposobem na utrzymanie stabilnej populacji bażantów w wielu miejscach świata, w tym także w Polsce, są bażanciarnie, czyli po prostu hodowle bażantów, gdzie ptaki te są rozmnażane, odchowywane, a następnie wypuszczane na wolność. Zachowały się nawet opisy prowadzenia bażanciarni z początku wieku XIX. Jaja bażantów wysiadywane były przez indyczki, a także przez kury. Po wykluciu się młode przenoszone były za dnia na wybiegi zewnętrzne, gdzie karmiono je drobno pokrojonym żółtkiem, a na noc przenoszono je do pomieszczeń pod skrzydła indyczek i kwok. W ten sposób nieduże hodowle w ciągu roku wypuszczały na wolność po kilkaset bażantów. Ptaki następnie dorastały w naturze, dziczały, wydawały także lęgi na wolności, a na jesień rozpoczynały się polowania. Strzelano tylko do samców, samice natomiast chwytano żywe i oddawano je z powrotem do hodowli, by mogły wydać na świat kolejne pokolenia. Bażanciarnie funkcjonują do dziś i tak naprawdę, choć poddawano je pewnym udoskonaleniom, to co do zasady nie różnią się one znacząco od tych sprzed wieków.
Bażanty, które widujemy na polach, to właśnie osobniki z hodowli z pierwszego bądź z dalszego pokolenia. Te odchowane w niewoli nigdy nie dziczeją do takiego stopnia, co osobniki wyklute i wychowane w naturze. Te z bażanciarni w naturze radzą sobie gorzej niż typowo dzikie osobniki i znacznie częściej niż one padają ofiarami drapieżników. Znaczny ich odsetek ginie w szczękach lisów, norek, a także ptaków drapieżnych. Wypuszczanie na wolność bażantów odchowanych w bażanciarniach to w dużej mierze dokarmianie drapieżników. Przypomina syzyfową pracę, ale bez niego w wielu miejscach populacja bażantów po prostu by zanikła. Bez odstrzału z kolei populacja na pewno miałaby się lepiej. Ale wtedy pojawia się pytanie o sens utrzymywania dzikich bażantów, skoro racją ich bytu są właśnie względy łowieckie. Niektóre bażanciarnie skracają cały ten proces do minimum. Po prostu bezpośrednio pobierają opłaty za odstrzał bażantów, a tuż przed polowaniem umieszczają ptaki w pobliskich krzewach. Czasem bażanty wypuszczane są bezpośrednio z klatek wprost na myśliwych. To już nie tyle polowanie, co strzelanie do ruchomego celu. Strzelanie do bażanta w roli żywej rzutki. Swego czasu w takim właśnie polowaniu brał udział sam minister środowiska Jan Szyszko, co ujawnili dziennikarze, na dwie organizacje ochrony zwierząt złożyły w tej sprawie zawiadomienie do prokuratury. Kwestii spornych było tu wiele. Po pierwsze, w świetle prawa zwierząt obcych nie można wypuszczać do środowiska, ale skoro żyją one już od wieków w Polsce, to może nie są obce. Po drugie, do zwierząt hodowlanych nie można strzelać, ale w momencie, kiedy znajdują się one w środowisku naturalnym, to może nie są już hodowlane, a dzikie. I tak dalej, i tak dalej. Argumenty były rozmaite, a przepychanki trwały. Bażant to generalnie zwierzę łowne w Polsce. Odstrzał samców dozwolony jest od 1 października do końca lutego, a samic o miesiąc krócej. Ten ptak istnieje w naszym kraju właśnie dlatego, że jest zwierzęciem łownym. Faktem jest, że gdyby nie myśliwi, nie byłoby go na naszych łąkach i polach. Faktem jest także to, że nie jest to rodzimy gatunek w polskiej przyrodzie. Czy może on wywierać negatywny wpływ na rodzimą przyrodę? Niektórzy twierdzą, że tak, że jest to gatunek potencjalnie inwazyjny, że mógł zaszkodzić na przykład populacji cietrzewi, ale brak jest jednoznacznych badań na ten temat. Inni z kolei twierdzą, że jest on całkowicie nieszkodliwy dla polskiej fauny i flory. A to, że od wieków bażanty żyją na polskich ziemiach, tylko zaciemnia te kwestie.
W Polsce żyje dziś wiele inwazyjnych i niepożądanych gatunków zwierząt, które dawniej sprowadzono, a których dziś trudno jest się już pozbyć. Z bażantem nie ma na szczęście tego problemu. Gdybyśmy chcieli, dość łatwo moglibyśmy się go pozbyć z naszych łąk. Nie chcemy, wręcz przeciwnie. Tak bardzo do niego przywykliśmy, że uznajemy go za integralną część polskiej fauny. Bażant wrósł w naszą kulturę i tradycję tak głęboko jak karp. Jest od wieków, jest nasz, polski. Dziś mało już kto nawet pamięta, że tak jak karp, bażant sprowadzony został przed wiekami z Azji. Choć oba te gatunki zdolne są do rozmnażania się w naszym klimacie, w naturze, to robią to jednak tak mało wydajnie, że bez wsparcia ze strony człowieka prawdopodobnie szybko by wyginęły. Ich przyszłość w naszym kraju leży w naszych rękach. Na dziś to wszystko. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam. Cześć.